No przejebałem z Kretesem, na szczęście mam jeszcze baraże.
Za to ja mam bezpośredni awans po tym, jak wykonałem ci mój popisowy blitzkrieg na bramkę.
Ech, coś nam nie poszło.
Nie chcę o tym gadać, podróbko Irlandii z temu.
Przynajmniej ja zdobyłam dziewięć punktów, a nie jak ty okrągły zero. A poza tym sam jesteś podróbką z temu.
Co tu się odjebało? No, dokładnie. Ha ha ha, lamusy. Cicho Kosowo, każdemu może coś nie wyjść jakim jest. Mam awans na Mistrzostwa Świata po tylu latach starań. Nie, tak zjebać eliminację. No co ty nie powiesz, Danio? A dzień dobry panowie. Te eliminacje to była formalność. Miałem tylko jeden remis, są chociaż baraże, muszę je wygrać. A i jak Polak myśli, że będą dwa mecze grane u niego, to się grubo myli. Cholera, miałem szansę na baraże, ale ją zaprzepaściłem. No trudno, za cztery lata na pewno się uda.
Nie no, ja zaraz oszaleję, przez tego Santosa, nie dość, że bez niego wszystko przegrywam, to jeszcze nie mogę go zwolnić, bo wtedy będę musiała mu zapłacić sporo hajsu na odprawę, a sam on chce wypełnić swój kontrakt.